Jakie to są rzeczy, które poeci oznajmiają jako pierwsi?
No, poeci wszystko wiedzą jako pierwsi, to jest oczywiste. Wiesz, no, ja <laughs> może nie chciałbym za bardzo interpretować swoich wierszy. Możemy o nich trochę rozmawiać, możemy trochę pod nie podchodzić, ale na pytania, które dotykają samego sedna, <laughs> nie mogę ci po prostu odpowiedzieć, ponieważ wówczas ta nasza garstka czytelników zmniejszy się jeszcze o połowę przynajmniej.
Nie, ale jest w tym taki, po pierwsze jest w tym ironiczne odwrócenie gazetowego newsu, którym poezja nie jest, ale jednocześnie jest takie otwarcie na to, czym poezja jest, prawda?
Tak.
Bo tak naprawdę mówi o rzeczach najistotniejszych.
Tak.
Więc gdzieś to właśnie w tej końcówce wszystko jest. I w pewnym sensie to jest takie wyniesienie poezji wysoko bardzo.
Wysoko, tak. To w pewnym sensie wracamy do tego, o czym już mówiliśmy. Ta lekko satyryczna aura, która tu i ówdzie się w tej książce pojawia, nie neutralizuje jej jako poważnego komunikatu, nazwijmy to tak poetyckiego. Wręcz przeciwnie. Wydaje mi się, że ta rozpiętość tonów sprawia, że zarówno te dolne, jak i te górne zabrzmiewają bardziej wyraziście, mają szansę na tle wypaść bardziej wyraziście i jasno. To jest książka mozaikowa, wielogłosowa i o dużej rozpiętości tonu, także jeśli chodzi o powagę i ironię, czy nawet element satyryczny. Wydaje mi się, że w ten sposób ona jest pełniejsza.
No i te zwierzęta, te ptaki, wiesz, to też jest coś takiego twojego bardzo, bo istotność właśnie tych ptaków, które zginęły, jest jakby w tonie w ogóle twojej poezji.
Tak.
Właśnie osobą inną są kaczki, pisałeś.
Mhm.
Tutaj właśnie osoby zginęły. Gdzieś tutaj właśnie jest znowu ta pewna powaga, którą przydajesz różnym istotom i rzeczom mniejszym często.
Mniej, no właśnie, czy one są mniejsze, to znaczy mniej się... Często mi chodzi po głowie właśnie to, żeby tego człowieka troszkę pomniejszyć i to wynika raczej z tego, jeśli się to ja tego bohatera ludzkiego troszeczkę pomniejszy, jeśli się nie pozwoli mu tak bardzo w wierszu rozpychać, to nagle się okazuje, że ten świat, w którym on żyje, że jest bardzo ciekawy i różnorodny.
Tak, no właśnie tak, tak. Mhm.
Więc jeśli odnosisz takie wrażenie, że rzeczy czy zwierzęta, których jest tutaj całe mnóstwo, faktycznie to jest bestiarium. Ten efekt bierze się stąd, że ja, jego dusza, jego serce, jego emocje, uczucia i tak dalej nie są najważniejsze w tych moich wierszach. I wtedy się nagle okazuje, że człowiek jest jednym z bohaterów, czy jednym z uczestników tego świata, który trafia tutaj do poezji i postawiony obok rzeczy, obok zwierząt, niewiele traci na swojej godności, a za to ma ciekawsze towarzystwo.
Mhm.
Z ostatniej chwili. Wyjaśniono zagadkę tajemniczej śmierci stukawek w Skandynawii, na południu Szwecji, w centrum miasta Falköping. Kierowca ciężarówki zgłosił się z poślizgiem. Faktycznie przejechałem grupę ptaków. Dziwne mają zwyczaje, same sobie winne. Tymczasem ornitolog z Arkansas jest pewien. 3000 kosów w miejscowości Bibi, wpadających na domy, auta i na siebie, już w piątek przed północą umarło ze strachu. Firma porządkowa potrzebuje czasu, by zebrać martwe ptaki z ogrodów i dachów. Przyczyną paniki były fajerwerki. Poeta informuje o tym jako pierwszy. Wyjaśniono zagadkę tajemniczej śmierci.